Ty, Patricio, jak się czujesz? Zapominasz, że jesteś rekonwalescentem. Nic mi nie jest. Zadbaj o siebie, tato. Odpocznij. Słyszałeś, co powiedziała córka? Odprowadź go. Zaczekam tu na ciebie, mamo. Zaraz wracam. Chodź, Patricio.

вот ней мод так Następny dzień bez wieści o moim synku. Czy dbają o niego? Czy chociaż trafił do dobrych ludzi? Może go maltretują. A kiedy urośnie, wyślą go na ulicę, żeby dla nich żebrał. To się często zdarza, wiesz? Gdyby tak było, nigdy już nie zobaczę synka. Nigdy więcej. Co ci jest? Nadal z nim źle. Myślałem, że poczuje się lepiej. Wczoraj, kiedy podałaś mu swoje lekarstwo, uspokoił się trochę. Owszem, ale wciąż ma gorączkę i nie chce jeść. Próbowałaś dać mu zupki? Chyba to od niej się rozchorował. Mleka też nie chce. Wszystko zwraca i coraz bardziej płacze. Co mu dolega? Boję się. A jeśli coś mu się stanie, co zrobimy? Bardzo się boję. Tak, jestem blisko komisariatu i mogę wpaść. Ale o co chodzi? Zgoda, jadę tam. Dlaczego Juan Miguel nie dzwoni? Może wie coś o naszym synku? Proszę, zadzwoń do niego, mamo Już dzwonię Pomogę ci Chodź, kochanie Czego się dowiedzieliście? Proszę siadać. Mamy chyba jakiś ślad. Słucham. Mężczyzna, który czekał na autobus w pobliżu miejsca zdarzenia, widział tam kobietę z dzieckiem na ręku. To nic nie znaczy. Zwróciła jego uwagę, bo rozglądała się wokoło, jakby się czegoś obawiała. Przypomniał sobie o tym, gdy przeczytał wiadomość w gazecie. Dlatego nas zawiadomił. Potrafi opisać tę kobietę? Wyglądała na biedaczkę, niosła torbę Według niego mogła to być jakaś handlarka Nie przyjrzał jej się uważnie, ale sądzi, że ją rozpozna jak by ją zidentyfikować? Pokazaliśmy mu kilka zdjęć kobiet notowanych przez policję, ale jej nie rozpoznał. Jeśli nie była karana, będzie ją trudno odnaleźć. Chociaż. Chociaż co? Jest jeszcze jedna możliwość. Jaka? Pan Miguel? Mówi Cecilia Belarde. Bardzo się niepokoimy. Jest coś nowego? Tak? Maria de Jesus jest z nami. Przeprowadziła się do naszego domu. Słucham? Dobrze. Co ci powiedział? Mają coś? Chyba tak, ale co? Jedzie tu. Na pewno o wszystkim nam powie. Nie martw się córeczko. Patricio! Dlaczego wstałeś? Muszę wyjść. Dokąd? Na rozprawę Estefanii? Na Boga. Nie powinieneś wychodzić. Ledwo się trzymasz na nogach. Wracaj do łóżka. Muszę być w sądzie. Jesteś chory. Może ci się pogorszyć. Nie chodź, tato. Daj sobie spokój. Nie córeczko. Stefania za bardzo nas skrzywdziła. Wszystko, co nas spotkało, zaginięcie dziecka, moja choroba i twoja ślepota to jej wina. Nie wybaczę Stefani tego, ile ty przez nią wycierpiałaś. Nie ujdzie jej to bezkarnie. Twoje życie jest ważniejsze. Dziękuję Ci. Ale dopilnuję, by Stefania została ukarana, choćby to była ostatnia rzecz, jaką zrobię w życiu. Otwieram pierwsze posiedzenie sądu w sprawie przeciwko Estefani Rojas, oskarżonej o próbę zabójstwa Marii de Jesus Velarde Proszę siadać. Przyszedłeś mnie pogrążyć, ujrzeć moją klęskę. Dopilnuję, by cię skazano. Nie pójdzie ci tak łatwo. Jeszcze się nie poddałam. Nikt cię nie ocali. Nikt. Będę się broniła. Nie pójdę do więzienia. Przekonasz się. Przyszedł doktor San Roman. O nic nie pytasz? Myślałem, że czekasz na wieści. Czego dowiedziałeś się o naszym synku? Wygląda na to, że zabrała go pewna kobieta. Kto? Biedaczka. Ktoś widział ją z dzieckiem na ręku tuż po twoim wypadku. Nie wsiadła do autobusu, więc musi mieszkać w pobliżu. Jesteś pewien? Tak. Policja sądzi, że mieszka w dzielnicy slamsów. On nam umrze. Spójrz, opadł z sił. Pozwolimy na to? Co zrobimy? Mówiłem, że nie powinniśmy go zatrzymywać, ale stało się. Będziemy patrzeć, jak umiera? Trzeba coś zrobić. Tylko co, kobieto? Co? Musimy go znaleźć. Co robi policja? Trzeba działać, żeby odnaleźć moje dziecko. Szukają go, jestem z nimi w kontakcie. Ja też chcę, by go odnaleziono. Minęło już dużo czasu. Niech przeszukają każdy dom w tej dzielnicy. Zrób coś. Jeśli sądzisz, że nie robię wszystkiego, sama się tym zajmij. Idź na policję, spędź cały dzień na komisariacie, szukaj śladów. Może ty poradzisz sobie lepiej.